Bywa, że śmiejemy się ze wsi. Ale bywa też, że największe wieśniaki mieszkają w centrum miasta.
Ah. Cześć.
No cześć.
No tak, tak, tak.
Co?
Nic. Krążą o tobie straszne plotki,
Że co?
że mieszkasz na wsi.
Na Choszczówce.
To jest wieś.
Obrzeża miasta.
Nie, to nie są obrzeża miasta, to jest wieś.
Obrzeża?
Wieś?
No dobra wieś. A co jest złego we wsi?
We wsi mieszkają wieśniaki i śmierdzi krowim gnojem.
To są jednak obrzeża!
Wieś, wieś, wieśniak!
Obrzeża! Obrzeżanin.
Wieśniak, wieśniak!
Jest cisza i zapach skoszonej trawy.
Jaka cisza na wsi? Kosiarka napieprza na zmianę z krajzegą cały dzień i, na, i śmierdzi gównem, aż dzwoni w uszach. To jest cisza?
Proszę, ale mam przynajmniej spokój. Sąsiada nawet nie znam. Mieszka sto metrów za lasem, a u ciebie w bloku? Jak się sąsiad załatwia, za ścianą słychać, jakby w lodówce na słoiku siedział.
Mieszkaj sobie na odludziu. Ktoś przyjdzie, w końcu się zlituje z siekierą, łeb odrąbie i o pobrzeżaninie.
Mam psa, proszę ciebie, pilnuję, proszę ciebie, tutaj yy, tego, yy, dzieciaki się bawią na swoich zabawkach bezpiecznie, a u ciebie? Na placu zabaw w mieście musi poczekać na huśtawki, aż się pedofile wybujają.
Wóź gnoja do szkoły w dzień, w dzień, w tej nazad, do szkoły w tej nazad. A raz się samochód popsuje, będzie sam wracał dzieciak, wciągną do lasu, zgwałcą i po obrzeżaninku. I już się nacieszyłeś dzieciakiem.
Z kolegami z klasy będzie wracał rozśpiewany.
Z wieśniakami z klasy będzie wracał, coś cały październik nie ma, bo ze starymi bez zębów kartofle wygrzebują z ziemi, jedzą zaropiałymi paluchami.
Ale się pracy uczciwej nauczy przynajmniej u ciebie w mieście się synalek narkotyków nażre, będziesz miał blisko na odwyk dwa przystanki tramwajem. Miesięczny se kup.
To ty nie wiesz, co się na wsi dzieje.
Co się dzieje?
Na wsi dzieciaki w siódmej klasie z nudów się po stodołach.
Obrzeża są u mnie!
Wieś!
Obrzeża!
Wieś! Wieś to jest! Wieś śmierdząca!
Obrzeża!
A śmietanę głupią, śmietanę, śmietanę głupią chcesz kupić?
Pachnące!
Zasuwaj do sklepu dziesięć kilometrów samochodem.
Raz w tygodniu na zapas kupuję ćwokuty.
Kup śmietanę na zapas, kupisz osiemnastkę, wracasz do domu, osiemnastka, żona mówi, dwunastkę chciałam. Zasuwaj, głupaku, z powrotem do sklepu.
I się mylisz, bo mi bo galerię handlową budują, będą wszystkie sklepy każdego rodzaju, będzie studio śmietany.
Będzie studio śmietany, będziesz miał studio śmietany.
Tak będzie.
Chyba jak ci wpadnie śmietana do studni, będziesz miał studnię ze śmietaną, a nie studio śmie... śmie...
Wymyślił.
A do pracy, do roboty to się jeździ ze wsi do miasta dzień w dzień.
No i co? No i co?
I stoisz w wieśniaku pewnie jak debil godzinę w korku.
Co? dwadzieścia minut jadę.
Skąd?
Ode mnie. Z obrzeży.
Do centrum?
dwadzieścia minut. A ja?
Ze wsi? Chyba w twojej głowie.
Tylko trzeba wiedzieć, o której jechać. I którędy.
I ty wiesz.
Pewnie, że wiem. dwadzieścia minut.
Baba z babą się zderzą na przedmieściach i...
Też dwadzieścia minut kolejka według rozkładu. Sprawdź sobie. dwadzieścia minut.
Wszyscy po pracy idą na piwo, wołają, ty wieśniak, chodź na piwo. Nie mogę, nie mogę, nie mogę z tym samochodem, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Z tym samochodem.
Taksówkę biorę. Dziada nie, stru, nie, nie strugam.
Jaką taksówkę? Ze wsi, z centrum miasta na wieś ze trzysta złotych kosztuje taksówka.
Chyba ciebie kosztugam. Mam dziadków takich umówionych, Polonezy Caro, pięćdziesiąt złotych. Z każdego miejsca dzień, noc, pięć dych.
To w tygodniu może pięćdziesiąt złotych, a sobota, niedziela pewnie biorą cztery razy tyle.
A po co ja w sobotę będę gdzieś jeździł, jak ja sobie rozpalę na podwórku grilla, ognisko? A ty gdzie? Ognisko w bloku rozpalisz sobie. Zastanów się, przypomnij sobie gdzie. W dużym pokoju?
W salonie się mówię.
Masz salon dziewięć i pół metra.
Ale kwadratowego.
Tak.
Przynajmniej przez skóry nie osrany, tylko...
Tak.
Chcę ognisko sobie zrobić w sobotę, w niedzielę grilla? Sobie wsiadam w samochód, jadę sobie na wieś.
I godzinę musisz dymać na tę wieś? A ile?
Ode mnie? dwadzieścia minut jadę.
Chyba w twojej głowie.
Tylko trzeba wiedzieć, którędy jechać.
I ty wiesz, i ty wiesz, się przeprowadź lepiej na tą wieś, zamiast ty mnie oszukiwać, że ty dwadzieścia minut, godzinę musisz się przeprowadź tam.
I o której. Wiem. Chciałbyś mieć sąs- sąsiada na wsi, co? Mu dzieciaki dorosną, pouciekają z domu, zostanie w pustym domu stary dziad ze starą babą. Będziesz chciał wtedy sprzedać ten dom na wsi, kto ci to kupi?
To jest kapitał.
To byś musiał dużo zejść.
Milion bym wziął.
Za co?
Milion za posesję.
Ile tam masz metrów?
Trzy, trzy tysiące metrów jest działka.
Ile tam masz metrów? Trzy tysiące?
W starodrzewie, proszę ciebie, drzewa zadbane. Jabłonki stare odmiany, proszę ciebie. Rozumiesz?
Pewnie pod takimi przewodami brzęczącymi.
Nie ma y, przewodów żadnych. Nic nie brzyczy.
Pewnie pod spodem leci rura z gównem. Leci!
Ale woda pitna to nie...
Nie jest pitna!
Takie pitna, pitna.
Nie jest pitna!
Przyjedź, spróbuj.
osiemset tysięcy góra za coś takiego, za takie byle co. osiemset tysięcy.
dziewięćset pięćdziesiąt bym, proszę ciebie, szedłbym, miał kolejkę.
Ile masz tam metrów mieszkaniowych?
dwieście siedemdziesiąt. Użytkowa powierzchnia. Użytkowa powierzchnia.
Pewnie ze skosami.
Nie masz kosów!
Są skosy! Są skosy!
Stój, stój tu! Nie masz kosów, stój tu! Stój tu! Jak tu idzie to, a tu idzie to i ty się nie schylasz, to nie są skosy!
A co to jest?
Sufitościan.
Ludzie! Nie ma czegoś takiego!
Sufitościan!
Nie ma czegoś takiego jak sufitościan!
Przyjeżdża, jest!
Nie ma! To są skosy! To są skosy!
To jest na obrzeżach znane rozwiązanie.
To są skosy! Jeszcze parter jak cię mogę. Wchodzisz na górę, są takie skosy, chcesz tak sikasz, tak sikasz, tak sikasz, aż kręgosłup... Ile to kręgosłup wytrzyma coś takiego?
W twoim wieku to już byś do sikania siadał.
Na wsi będę siadał do sikania i siedzi szczypawka ze szczypawką, patrzą, dupa otwarta, wskakują do środka.
O jest!
Takie skosy. osiemset pięćdziesiąt tysięcy góra.
dziewięćset pięćdziesiąt, nie zejdę!
osiemset pięćdziesiąt, nic ci więcej nie da, nic ci więcej nie da.
Nie zejdę ani grosza! dziewięćset pięćdziesiąt.
Masz garaż? Nie masz.
Wiata garażowa jest.
Wiata?
Papa u góry, wszystko jest.
Wiata?
Tak.
No to trzeba odśnieżać.
dziewięćset ostatnie słowo.
dziewięćset?
Tak, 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 dobra.
dziewięćset? dziewięćset? Dobra. Kupione.
No to dawaj teraz, prawda, czy to przelew będzie, czy to będzie...
Co dawaj?
No pieniądze, no że umówione, co ty...
Daj to ci w mordę, w nogę, w mordę, bo...
Co ty taki jesteś, jakiś cwaniak, że ty...
Co ty taki jest? Nie mam tyle pieniędzy, posłuchaj.
No to co ty yy, głowę...
Posłuchaj! Sprzedajesz prosiaki czy dom? Posłuchaj chwilę. Może się zamienimy.
Na co ja mam y, się...
Ty mi dasz swój dom na wsi, a mój, ja ci dom, mieszkanie w mieście dziewięćset tysięcy warte.
Co ty, ja, gdzie ty to... Gdzie...
Cicho, bo patrz, widzisz? To jest, to jest mój blok.
Co?
To jest mój blok.
Cały?
A ty jesteś cały głupi, czy masz tylko głowę głupią? No odpowiedz to, masz...
No to co ty tam masz swojego w tym bloku?
Mieszkanie na ósmym piętrze najwyższym jest moje całe.
Ten gołębnik tam wysoko?
Gołębnik, srebrnik, nie gołębnik, sto siedem metrów, proszę ciebie. sto siedem metrów, wi widna kuchnia, proszę ciebie. Dwa balkony, północ, południe, proszę ciebie. Błazeria, proszę ciebie.
I pewnie takie panele, a pod spodem się roi od karaluchów, tak? Tak?
Panele, ale wygląda jak, jak klepka.
Mrówki.
Jak klepka wygląda.
Wygląda.
Terakota, proszę ciebie. Glazura, proszę ciebie.
Stop! Kibel jest osobno z łazienką czy razem?
Ludzie, we, weźcie tego ćwoka.
Słucham cię! Od...
Oczywiście, że ty siedzisz na kiblu, żona siedzi w wannie, na trzy cztery wstajecie, zamieniacie się. O czym jest rozmowa w ogóle?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam.
Gdzie?
Na dole się świeci takie, to jest, co to jest? To sklep jest?
Na parterze sklep całodobowo ogólnospożywczy.
Śmietana jest?
Weźcie tego ćwoka ode mnie.
Czy jest śmietana?
Jest chłop, co miesza śmietanę. Wchodzisz, mówisz, siedem procent śmietany, poproszę. On ci robi. dwa procent śmietany, on ci robi.
Dobra, dobra.
Ile chcesz procentów, to on ci narobi procentów tyle, że...
Już ci mówię, że, że mnie to interesuje.
Tak?
Tak.
U ciebie z... przez okno jest widok na, la...
O, jaki samy las, czysty, nic.
na las? Nikt tam się, nikt tam się, nikt się nie dobudował?
Tylko, tylko natura.
Nikt się nie dobudował?
Nikt to gdzie?
Zgoda, dobra, zgoda, zgoda, dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ja ty, wieśniaku ty!
Ha, ha, ha. Frajerze!
Ćwoku ty! <laughs> Tak?
Blok osiada! Było dziesięć pięter, jest osiem. Dwa w, w, weszły w glinę.
Tak.
Budynek pęka.
Da.
Dwa balkony były, bo się jeden urwał, a na drugi jak wejdziesz, to ci morda szczernieje od smogu.
Ja taki będziesz miał...
Takie karaluchy ci zeżarły całą klepkę, panele właściwie.
Taki będziesz miał widok na las, że ci się dobudował, będziesz miał zak- ub- ubój zwierząt. Się skóry suszą na siatce.
Naciesz się tym sklepem całodobowym, bo go nie będzie jutro, bo go Tesco zeżarło, będzie poradnia dla narkomanów, będą strzykawki wszędzie leżały, a jak będzie leżała...
Ty, a mam pytanie, a będziesz chodził przy lesie na spacer?
No pewnie.
Cię wciągnął zgwałcą, zobaczysz.
I bardzo dobrze, przynajmniej nie pedofile mnie zgwałcą, tylko ludzie normalni.
<laughs>
Zdrowi, z kościoła wracający. Tak. Żona z mężem, ona potrzyma wieniec on tego. I bardzo dobrze. Trochę się nawdycham powietrza, trochę powącham igliwia mchu i bardzo dobrze.
No, na pewno ci potrzyma. O, jak cię... Oj.
To nawet sam będę zapraszał. Dla zdrowia, to jest lepsze nawet.
Do, dobra. To co?
No dobra.
No to co?
Idziemy na piwo?
Nie mogę, bo samochodem jestem, to nie mogę.
Ty wiesz, i samochodem jestem. Nie mogę, nie mogę, samochodem jestem, nie mogę, nie jestem samochodem. To weź tych dziadków za pięć dych.
A mi się podnieśli na trzysta.
Kiedy?
Wczoraj. <laughs> Taki będziesz miał transport. Dobra. Do widzenia.
Czekaj, no to poczekaj, to chodź.
Co? Co chodź?
Chodź na piwo, to ja się napiję, ty będziesz stał na czatach, czy ta moja nie idzie, bo patrz. O, już tam siedzi.
O.
Z, z, żmija siedzi w oknie, się gapi, a kto?
Twoja żona, tak? Dzień dobry.
Chodź.
Ej, ty, chodź no tutaj na chwilę, chodź no. Ty, bo chodź no, chodź no. Bo jak tak dobrze nam wyszła ta zamiana na mieszkania, może byśmy się na żony zamienili, co?
Jeszcze raz.
No to kurwa, jeszcze raz, no na żony, rozumiesz?
Byśmy się zamienili na żony?
Zami- tak. O, o to chodzi. Jak, co ty byś ewentualnie...
Odsuń się. No tę moją to ci gorąco polecam.
Ja ci swoją też z całego serca rekomenduję.
Jeszcze ci dołożę teściową na wózku. Dobrze się prowadzi, popchniesz, sama jedzie.
A ja takiego szwagra głupiego z ubojni, co gołębiom łby pourywał też.
Dobra, dobra, to zamian, to zamian.
Dobra, do, do.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co?
A ta twoja żona to ile ma lat?
No ile ma lat, no się zastanów, to tyle co twoja.
Nic nie zejdziesz?
Co ja ci zejdę? No? Czego ci zejdę? No?
No to co to za zamiana? To dwadzieścia lat temu to taka zamiana mogła mieć sens, a teraz to jeden grzyb.